Cześć, z tej strony dommanu i witam was dzisiaj w specjalnym pack openingu, no bo generalnie z racji, że nie jest to najwybitniejszy content, tego typu filmiki pojawiają się tutaj mniej więcej raz w miesiącu, a przecież w kwietniu już były paczki, no ale start eventu TOTS to jest ten charakterystyczny punkt w grze, uznawany ogólnie co roku za jej ostateczne dobicie, a przynajmniej za rozpoczęcie finalnego uśmiercania Ultimate Team. Aż odłożyłem około 90 paczek, z czego ponad połowa z nich była dość spora albo konkretna, bo zawierała gwarantowanych piłkarzy ocenionych co najmniej na 85. No warto pokazać, jak to ostatecznie się zakończyło, ale przedtem szybko podsumowując poprzednie kwietniowe trafy, we wszelkich pikach z ikoną leciał sam syf, no tego SBC już chyba nie warto robić, bo ostatnich 10 prób dało realnie jedną grywalną kartę i to też nie jakąś nadzwyczajną, no a w kwietniu wpadł co najwyżej Totyzola warty na rynku 300 koła. No a tak poza tym, Vidicia ocenionego na 91 trafiłem 7 czy 8 razy, a tego notowanego na 94 ani razu. Z wysoko ocenionych kart udało mi się raz znaleźć duplikat Drogby, a na zakończenie eventu Golazo dostałem Kakę wartego w chwili trafienia 800 tysięcy monet, chociaż no Brazylijczyk był oczywiście niewymienny, więc generalnie cały czas coś tam podstawowego daje, ale ja co jasne liczyłem na jakiegoś ciekawego totsa na start eventu. No a co z tego wyszło w ten weekend, to zapraszam do podsumowania. Jedziemy! No i nareszcie jest to niebieskie podświetlenie, długo trzeba było czekać, ale może w końcu, kiedy już się pojawił Tots, to będzie to jakiś totalny rzeźnik. Na początek Marquinhos, a za nim szef. No to z rzeźnika tutaj chyba jest głównie nazwisko. No generalnie fajnie wyglądająca karta, no ale nie oszukujmy się, na rynku pewnie tam już chodzi 20 tysięcy. Jest kolejny Tots, no w końcu, Niemcy. Prawe skrzydło i z drużyny takiej, że ja nie kojarzę tej karty, czyli to będzie albo Placek, albo, no właśnie, no jedno z drugim, czyli Kobita. No bardzo fajny foder, bo z tego co pamiętam otworzona paczka była niewymienna, no ale jakby nie patrzeć, drugi toc na koncie. 7 kart ocenionych co najmniej na 85, do tego wymiennych, paczka zostawiona po czwartkowych Division Rivals. No i pytanie teraz, czy to będzie w końcu jakiś dobry wymienny toc, żebym dostał za niego chociaż 100 tysięcy. Na start Marquinhos, a z tyłu pojawia się Bisek, 88 tempa, no i to może być jakaś lepsza karta, faktycznie droższa. Nie ma co chyba komentować, trzeba sprawdzać cenę. 10 rzadkich kart ocenionych co najmniej na 85. Jeżeli tutaj nie będzie totsa, to będzie aż dziwne. No właśnie, no bo w tej paczce z reguły zawsze trafia się jakaś karta eventowa, a tym razem na start wychodzi nam chyba Bernardo Silva, ale jego nie ma w drużynie przecież totsów, więc odwraca się z tyłu Weaver i to jest traf, którego chyba nie chcę nawet komentować. Pytanie jeszcze w takim razie, co znajdę w środku, no ale skoro tutaj był pierwszy Bernardo Silva, jeden toc, no to tam musi być naprawdę bardzo przeciętny jak na taką paczkę foder. No nie udało się tutaj, może uda się w kolejnej paczce. 4 karty ocenione co najmniej na 87. Mamy na start Totsa z Ameryki LS, no i to oznacza, Że to jest znowu ta Weaver, tylko to jest paczka wymienna i skoro ona pokazuje się na początek, to chyba zaraz wyjdzie nam jakiś jeszcze drugi zawodnik z drużyny sezonu albo zawodniczka, a konkretnie Terland, której absolutnie nie znam, no ale mam nadzieję, że będzie warta chociaż 50 tysięcy. Jeżeli tutaj na wyjście przy walkoucie były dwa tocy, to kto wie, może w środku będzie trzeci, jeszcze niżej oceniony toc, no i trzeba to szybko sprawdzić, ale tak dobrze nie ma. Ederson, Reiten, no i te dwie dziewczyny, więc jedziemy dalej. Znowu pojawiło nam się niebieskie podświetlenie po nieco dłuższej przerwie. Brazylia na SPD z Manchesteru, czyli to będzie zwykły Casemiro, a zanim wyjdzie ktoś jeszcze wyżej oceniony, no może to będzie Bruno i to by był bardzo, bardzo fajny duet, ale tak dobrze nie będzie, bo wychodzi nam zawodnik, którego nie poznałem po twarzy, Mikel Merino, niewymienny, więc nie ma czego tutaj dalej szukać. Gwarantowana paczka z Totsem Live pojawiła się w sklepie, którą dostał chyba każdy gracz, więc teraz już mogę ją otworzyć. Tutaj przynajmniej nie zaskakuje mnie niebieskie podświetlenie, ale zaskakuje mnie, że trzeci raz trafiam panią Weaver. No to jest pierwszy totsowy hat-trick, zawsze musi być jakaś karta specjalna, która trafia się co chwila. Przed chwilą był Vidic, no teraz będzie chyba Amerykanka. I cyk, wlatuje Tots po raz enty, już nawet przestałem to liczyć, napastnik z Niemiec, drużyna Hoffenheim, ale to nie będzie już ta dziewczyna, bo ona była na PS, czyli to jest inny gość i tym razem jest to Bayer 97 tempa, no i jej poleciało mocno, ale te strzały mimo wszystko zostawiają trochę do życzenia, więc raczej to jest foder. 19 paczek zostało, ale wszystkie gwarantują wysoko ocenionych zawodników, więc bierzemy pierwszą z brzegu i od razu dostajemy Totsa. No proszę, jak się człowiek nie rozmyśla, nie stara, to prędzej mu daje niż jak się stara i ma nadzieję na coś dobrego. No a tymczasem na początek wychodzi Gundogan i pytanie, kto zaraz pojawi się za nim? A pojawia się zawodnik, którego po twarzy nie poznaje, Rafa 88 skilla, no chyba jedna z najgorszych kart, jakie można trafić. 5 rzadkich ocenionych co najmniej na 85, otwieramy pierwszą z brzegu, od razu dostajemy Totsa, nawet mnie to jakoś nie dziwi, bo te Totsy lecą chyba częściej niż w ubiegłym roku, tylko że są o wiele słabsze. I na początek wychodzi jeszcze Oberdorf i pytanie, kto pojawi się za nią, no może w końcu jakiś Modric, albo to jest chyba ten pan, którego już widzieliśmy, Bayer 97 tempa, więc no będzie trzeba zaraz przepalić w jakimś SBC. No nareszcie, w końcu w paczce z 10 piłkarzami ocenionymi co najmniej na 83 pojawia się Tots, ale oczywiście to jest jeden z najgorszych, gość, którego już trafiliśmy, Rafa 88 skilla, natomiast mówiąc ogólnie, no te paczki za SBC z 10 piłkarzami ocenionymi co najmniej na 83, one są jakoś ustawione, no tutaj się prawie nic nie da trafić. No tu nawet nie ma dobrego foderu, ja nie wiem, czy to SBC jest dalej warto robić. I cyk, niebieskie podświetlenie, a w środku Hiszpania.
Na SO z Barcelony to ja takiej karty nie kojarzę, czyli to jest Paredes. No i teraz pytanie, jaki okrutnik wyjdzie nam z tyłu? No mam nadzieję, że to będzie jakiś chociaż Bisek po raz drugi, ale tak dobrze nie może być. To jest Weaver po raz czwarty albo piąty, nawet nie liczę. A w środku obok niej, jak na taką potężną paczkę z piłkarzami ocenionymi co najmniej na 84, to naprawdę nie ma nic ciekawego. Trzy paczki zostały do końca, więc na początek wezmę te, w których jest mniej kart, ale za to lepiej ocenione. O i to się od razu opłaciło, bo pojawia się niebieskie podświetlenie, karta TOTS, chociaż na początek już widzimy, że wyjdzie nam Casemiro i pytanie, czy za nim w końcu przy tej drugiej próbie pojawi się chociaż Bruno albo Modric. No i długo było czekania na tę zawodniczkę, no bo właśnie to musiało być wielkie rozczarowanie. Jeszcze pytanie, czy jest w środku coś ciekawego, no ależ skąd? To nie może być Mbappe, ja już wiem, że to będzie Katoto, żebym po prostu się mógł spytać, a kto to czai się za nią? Skoro jest tutaj jeden TOTS, no to mam nadzieję, że na koniec będzie potężny, a potężny nie będzie, no po prostu średni foder Merino, więc pytanie, czy jest jeszcze coś ciekawego w takiej wielkiej paczce? W końcu 20 zawodników ocenionych co najmniej na 84, ale to jest jakaś prawdziwa tragedia. No tutaj praktycznie wszyscy mają bardzo niski overall, to nawet nie jest dobry foder. No i tak wygląda sytuacja. 15 toców trafionych w około godzinę. Generalnie to chyba mój rekord, ale realnie z tych kilku kart wartych kilkaset tysięcy monet wleciał tylko Bisek. No chociaż i tak to jest mój najlepszy wymienny traf całej EA FC 24, a do tego pierwsza wymienna karta trafiona w tym roku sprzedana przeze mnie za ponad 100 tysięcy monet, więc mimo wszystko, znając moje szczęście do wymiennych kart, jestem zadowolony, ale nie jakoś totalnie uszczęśliwiony. No a co będzie dalej, jakie karty trafię w kolejnych drużynach TOTS, to już pochwalę albo pożalę się w maju. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!